Witam wszystkich serdecznie na kanale, z tej strony C C G kropka P L i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii najnowsze i tym razem y, coś prosto z Japonii, Pokemony. Jak widzicie, dokładnie rozszerzenie Heat Wave Arena. To rozszerzenie do gry karcianej Pokemon oczywiście, które zadebiutowało w Japonii i y, chyba tylko w Japonii czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zestaw składa się z sześćdziesięciu trzech kart podstawowych oraz dwudziestu dziewięciu kart sekretów, co daje nam łącznie dziewięćdziesiąt dwie karty. Głównym motywem tego rozszerzenia są Pokemony związane z ikonicznymi ter-, trenerami, takimi jak Misty, Ethan, Cynthia i Arven. Kluczowe cechy zestawu: trenerzy i ich Pokemony. Zestaw koncentruje się na specjalnych relacjach między trenerami a ich Pokemonami, wprowadzając karty takie jak Ethan's Ho-Oh E X czy Cynthia's Garchomp E X. Nowe mechaniki gry. Heat Wave Arena wprowadza unikatowe strategie i mechaniki, które odświeżają rozgrywkę i dodają jej głębi. Ekskluzywna japońska grafika. Karty wyróżniają się unikatowymi ilustracjami charakterystycznymi dla japońskich wydań, co czyni je atrakcyjnymi dla kolekcjonerów na całym świecie. No, ciekawe, czy wyjdą też w języku angielskim. Specyfikacja. Tak jak już mówiłem, data premiery czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, tylko w Japonii. Liczba kart sześćdziesiąt trzy, podstawowe dwadzieścia dziewięć sekretów, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dwie karty łącznie. Zawartość, y, w skład zestawu wchodzą karty Pokémon związane z trenerami, takimi jak już wspomniałem. Yy, sugerowana cena, no moi drodzy, ja dałem za nią osiem funtów, także dosyć sporo. Ciekawostki. Połączenie z innymi zestawami kart z Heat Wave Arena zostały włączone do anglojęzycznego zestawu Destiny Rivals wraz z kartami z The Glory of the Team Rocket, czyli są tam jakieś niektóre karty włączone do angielskiego zestawu. Limitowane akcesoria wraz z premierą zestawu w Japonii Pokémon Center wypuściło tematyczne akcesoria, takie jak osłonki na karty, pudełka na talię czy maty do gry nawiązujące do motywów Heat Wave Arena. Tyle jeżeli chodzi o teorię dla Was. No i teraz zobaczymy, jak te karty wyglądają. Czy one są takie ładne? Tak wygląda booster pack. Booster pack, jak to, e, bywa japoński, wysoki, długi, z dziureczką. I kart jest z tego, co widzę, pięć. S V dziewięć A, taką moją sygnaturę. Oczywiście nie wolno sprzedawać for sale in Japan only, made in Japan. Tylko w Japonii można sprzedawać, no żadna nowość. Tak to wygląda. Tniemy i patrzymy, czy one rzeczywiście są takie super fajowskie i w ogóle. Ciach. I czemu takie drogie? No i proszę bardzo, na pierwszy rzut idzie jabłuszko. Jabłuszko karta common, czyli po prostu jakieś takie graficznie dziwne. Karta common jest i on, czyli tak, to są te, te Pokemony powiązane z tymi trenerami. Tu jest Pokemon, tu jest trener w prawej stronie. Dalej karta common. No i co? I trzecia karta i co? Uncommon. Tego p-, nie znam trenera. Znacie go? Czy trenerkę? I ostatnia, miejmy nadzieję, że będzie... A, no jest uncommon. No cóż, no, nie poszczęściło mi się. To jest trener.
I tak to wygląda, moi drodzy. Nie znam tego trenera. Mało w ogóle znam tych trenerów z Pokémon. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki, że jesteście. Nie zapominajcie o subskrypcji, łapce w górę, czy tam łapce w dół, jak wam się nie podoba. Napiszcie komentarz. Ja dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.